Siema, siema, witam.
Legenda reprezentacji Polski.
O, siadaj, opowiem ci, jak się bawiliśmy.
Mnie odblokuje.
To też zaobserwuję, piona.
To jest ta manipulacja właśnie.
Kulka!
Zaczynamy czerwcowe zgrupowanie reprezentacji Polski. Zgrupowanie troszeczkę inne od tych poprzednich, bo jesteśmy nie w Warszawie, a w Katowicach. To oczywiście w związku z tym, że ten pierwszy mecz towarzyski z Mołdawią gramy na Stadionie Śląskim. Dochodzi godzina 10, więc tak naprawdę zaczynamy ten długi, intensywny dzień, no bo pierwszy dzień zgrupowania zawsze jest wyjątkowo napakowany. Tak naprawdę do godziny 15 piłkarze będą zjeżdżać się tutaj do hotelu w Katowicach. O godzinie 17:30 rozpoczynamy trening na arenie Katowice. Cały ten dzień w pigułce zobaczycie jak zawsze w naszym vlogu na kanale Łączy Nas Piłka, ale zanim piłkarze zjadą się do hotelu, chodźcie z nami do środka, pokażemy wam, w jaki sposób przygotowujemy się na ich przyjazd. No witam serdecznie.
Cześć Adaś. Co tam?
Co tam działasz?
No już jakieś pierwsze pranko z rana, ale tak to już rozkładamy walizki dla zawodników. Sztab już praktycznie wszystko pobrał.
Mhm.
I teraz dla chłopaków już gotowe zestawy.
Pokaż, co jest w takim zestawie, bo to zawsze interesuje kibiców.
Wiesz co, no to może otworzymy.
A jakiś przykładowy możemy zobaczyć, co?
Dobra, dziewiątkę zobaczymy. Przyjmie Adam Buksa dziewiątkę na to zgrupowanie.
Mhm. To już jest przypisane jakoś z góry, czy jeśli chodzi o numerki?
Wiesz co, no ja sobie wcześniej tam ustalam, z Adamem rozmawiałem, bo zawsze jest problem z tą dziewiątką, kto ma wziąć, ewentualnie kto z dyszką ma wziąć.
No tak. No tak.
Takie trochę ciężkie numery, tak, nie każdy chce.
<laughs> Newralgiczne numery.
Więc tak, dwa trójpaki skarpet, koszulka polo, krótkie spodenki, długie spodnie dresowe, bluza dresowa, bezrękawnik na chłodniejsze wieczory.
Mhm. Mhm.
Standardowy zestaw hotelowy, do tego dochodzi trening, ale już jest przygotowany na stadionie.
Na stadionie czeka, tak? Okej.
Tak.
A, czyli to są hotelówki tylko, a na stadionie czeka trening.
Tylko hotelówki, tak. No od jakiegoś czasu już jeździmy w hotelowych. Godzinę wcześniej jesteśmy, tam się przebierają wszyscy, no tak jak w klubie zresztą.
Mhm.
Chłopakom to pasuje.
Mhm. Jakieś kurteczki cieplejsze na Helsinki też są przygotowane, tak? W razie czego.
No, walczyłem w głowie z myślami, ale jednak biorę dla świętego spokoju kurtki
Lepiej mieć niż żałować potem, nie?
zimowe, czapki, jakieś kominy, tak, no bo co, gramy 21:45, no to jednak jest przesunięcie, a w Helsinkach może być różnie z temperaturą.
Mhm. Godzinka jest przesunięcie jeszcze, nie? Siema, Watka.
Dzięki. Dzięki.
Cześć, siemanko.
No, witamy debiutanta. Siemanko.
Witam, cześć.
Daleko nie miałeś tutaj, ale chyba takiego powitania w Katowicach też jeszcze nie miałeś, co?
No jeszcze na pewno nie było. Jak zawsze tym rynkiem przychodziłem, to trochę inaczej.
Słuchaj, dla mnie łezka wzruszenia, bo wiesz, zawsze magazyny drugiej ligi, pierwszej ligi tłukłem, Pogoń Siedlce, GKS Katowice.
Tak, tak. Dlatego głos mi znany. No, no tak, początki jednak w Pogoni Siedlce, więc fajnie.
<laughs> A tu... No. A tu jest okazja się na kadrze spotkać, więc wiesz, no.
Oby częściej, nie? Na pewno.
Piękna historia.
No, początki wiadomo, było ciężkie, ale no, trzeba było przejść przez tą ligę. Każdy ma inną drogę tak naprawdę na ten może nie szczyt, ale na tą swoją drogę masz wyznaczoną, więc no miałem przez tą drugą ligę.
Wiadomo. Mhm. Który pokój?
417.
To tutaj masz, no.
A wy już od wczoraj jesteście?
Od wczoraj, no. Ale wczoraj po południu jakoś.
A byliście już na Nowej Bukowej?
Ja nie byłem jeszcze, ale będziesz musiał poprowadzać.
Kurde, no ja właśnie się <laughs> cieszę, że na Nowej Bukowej, ale ja tam jeszcze nie znam wszystkiego.
Też tak się nie czujesz jeszcze tam jak u siebie, tak?
Tak, jest.
Z Górnikiem było otwarcie, nie?
Z Górnikiem
To było w kwietniu?
nawet nie, jakoś marzec, ale nie pamiętam też dokładnie to, kiedy to było.
Marzec. O, dowiedziemy.
Także tak naprawdę my tam raz w tygodniu trenowaliśmy i trenujemy plus mecze, więc no, do szatni to tylko tak naprawdę na mecze, więc jeszcze nie oprowadzę wszystkich.
Mhm. Okej.
Szkoda, że na Starej Bukowej, bo tam na pewno bym miał więcej do gadania.
Okej. Na kadrze będziesz częściej trenował na Nowej Bukowej niż jak w klubie jesteś, tak?
Dokładnie, no może...
Bo poniedziałek, wtorek, środa tam trenujemy, nie? Chyba 3 razy i potem po meczu jeszcze zdaje się 2 razy, więc no, <laughs> mikrocykl na Bukowej.
No właśnie. Okej. No, <laughs> więc 5 treningów? No możliwe, że będzie no porównywalnie jak w Gieksie, więc...
No.
Ale ciekawie, no murawa jest naprawdę fajna, więc to cieszy.
Mhm. Jak nie zdążyliście zajechać jeszcze, tak?
No nie.
Końcówka sezonu.
A można jeszcze autograf na karcie piłkarskiej? Można szybko? A proszę pana, proszę pana, proszę pana. Proszę pana,
Siema, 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 witam.
Siema, Groś. Jak tam, odpocząłeś coś, nabrałeś trochę sił?
O, no, dobry. A, to wiesz, dzień dobry, to dla mnie, tak?
Tak jest.
Jest fajny, jest. No, się przyjeżdża to. Przyjechali już dużo chłopaków jest?
No, tak stopniowo, ile? 5, 6 jest, no? To takie będzie zgrupowanko, co? Że wszystko tak...
No to media dużo jest.
Po raz ostatni, nie?
Ale to z uśmiechem wykorzystać, w sensie dobrze to spędzić. I...
No, pocieszyć się jeszcze tym, nie? Każdym kolejnym dniem.
Tak, tak. Oczywiście. No, nie każdy ma taką możliwość. Ja zaczynam jako piłkarz, więc kilkadziesiąt takich zgrupowań, ale na pewno to będzie szczególne, bo to ostatnie, więc...
No. No.
Tu jest jedzonko.
Tu jest tak, tu jest egzek, no. Tu jest egzek, no to już weszliście. Tak. Tu jest świder. Nie, następny. Tak.
Wojtek.
Jak tam? Cześć. Cześć, Buksiku.
Witaj, witaj, witaj.
Ty sam jesteś od wczoraj? Od wczoraj byłeś. Modziu tak, przyleciał też w nocy. To chwilę pogadaliśmy. Około trzeciej byliśmy w hotelu dopiero. Ja byłem o trzeciej, Modziu chwilę później.
Ze Skrzypą był? Nie, Skrzypa był osobno.
Skrzypa już wcześniej chyba przyjechał.
A, wcześniej.
Idziemy na kawkę? No, a przebieracie się?
No ja Wreszcie na moim terenie, nie?
skarpetki ubiorę jakieś.
Także...
Doczekałeś się.
Doczekałem się tego, żeby tutaj zagrać, bo jeszcze w pierwszej reprezentacji nie zagrałem, nie? Na Śląskim, Także fajnie.
tak? ale Wiesz, całe zgrupowanie w Kato to wiesz, w ogóle dla ciebie.
Tak.
Udałoby się coś podziałać? Byliśmy u ciebie na Chorwacji ostatnio, ale tam nie było możliwości.
Dobra, a będziecie tu po meczu?
Pod hotelem?
No.
Dobra. Jakbyś dał radę zachować, to będziemy tutaj czekać.
O, jak jest? Spadkowicze, kurwa. Się spotykają.
No zobacz, idealnie.
Siema, Jeszcze walczysz, słyszałem.
Ja jeszcze nie, siemanko. Ja jeszcze nie.
Ale to jest klepnięte już, czy?
Kierownik ogarnął, ty.
Cały czas jest tak samo, że...
Bo oni się odwołują tam wreszcie od tego, nie?
Wreszcie ma dwie instancje teraz już.
No.
Jedna już zapadła, druga teraz jest do 13 czerwca może być włącznie, więc nie wiadomo, kiedy ona będzie w ogóle. I daty są 15-20 na dzień dzisiejszy, ale nieoficjalne daty, Czyli oni od 13 mogą ci powiedzieć, że gramy.
Czyli no. Okej.
A mogą też ci powiedzieć, że nie gramy, nie?
Ale oni mają też na to odwołanie ileś czasu, nie? Że, no bo to w sumie wszystko się teraz dzieje.
Tam może być, jeżeli oni w ogóle zrobią te mecze, no to później Salernitana, my, oni też będą robić jakieś wnioski, no bo wiesz, no też tak nie może być, że no, my miesiąc
No Kontrakty się kończą też pewnie w jakiejś części.
no nie, no, Powyżej, po 30 już nie możesz grać, no więc potem jest jedyna szansa jest, że mogą przedłużyć ligę, nie?
A to masz dwumecz normalnie, nie?
Tak.
Ty, no jak 20 czerwca masz mecz grać?
No.
Klubowe mistrzostwa.
No właśnie, Mistrzostwa Włoch.
Klubowe Mistrzostwa Włoch, Serie B są. Zielu jeszcze gra i ja tylko, nie? I Zale.
I Zale.
Siema.
Cześć.
Jak tam zdrówko? Tylko czy tam Adam Buksik strzelił mega ważnego gola.
Ja widziałem wywiad, jak Adam Buksik powiedział, że bez Ligi Mistrzów to on tu nie zostanie.
To jest ta manipulacja właśnie.
Ale też takie cytaty widziałem.
Idziemy najlepsze rozwiązanie.
Zobacz, Bereś tylko nagłówki czyta, to jest...
Nie, widziałem wideo.
Łączenie było poważne.
A, widziałeś wideo.
Widziałem wideo, powiedziałeś, nie no, powiedziałeś, że dla ciebie to jest niedobre, że nie ma Ligi Mistrzów, że usiądziesz z klubem i znajdziecie najlepsze rozwiązanie, no ale
prawda, no tak było. A to nie, a ja nie powiedziałem, że jak nie będę grać w Lidze Mistrzów, to odchodzę.
Nie no, że nie ma dla klubu też.
No, tylko że
element dyplomacji,
sensem.
Ale to windą na piąte nie wiem, czy wiesz.
Winda do nieba.
Gdzie Skorupa? Na bank Skorupa tu pokój i Zielu tu.
No 100%.
Mogę?
Dziękuję.
Patrz, może jest biało-czerwona, jest biało-zielona, a tej ładnej w kolorze tunelu nie ma, co gadaliśmy.
No tak, tu mamy historyczny tunel. W ten wzór mamy koszulki, trzeci komplet.
A, widziałem właśnie.
No, te złote.
Fajne.
Piękne. No, te są piękne.
I to jest trzeci, tak? Trójka na ten sezon?
Albo czwarty.
Czwarty nawet.
Ale te są ładniejsze.
Dziękuję bardzo.
Tak? Ta zielona jest.
Zielona. Siemanko. Gratulacje, Stiszu się poważnie tutaj robię u ciebie, widzę. Mąż, zaraz ojciec.
Tak, zmiany życiowe nadchodzą, no ale jeszcze daleka droga do tego. <laughs> Zgrupowanie październikowe to będzie taki, można powiedzieć, najważniejszy moment wtedy.
Tak, czekałeś troszkę z ogłoszeniem światu?
Wiesz co, 31 maja mieliśmy też pierwszą rocznicę ślubu i Wtedy chcieliśmy, można powiedzieć, ogłosić światu taką nowinkę.
No. Czyli czekałeś z tym golem do wtedy, tak?
No gola strzeliłem kilka dni przed, więc można powiedzieć, że ta nowinka poszła w świat troszkę szybciej
No.
niż planowaliśmy.
No ale to wiesz, tak jak z butelką keczupu, tak? Jak pierwszą strzeliłeś, to widzę, że potem żresz.
Właśnie, Dziękuję.
Poważne tematy już tutaj.
Poważne tematy, no.
Kurczę, dorosłość, nie?
Dorosłość.
Dopada każdego. Ty się ze mnie młodzi śmiejesz, że ja jestem boomer, a wiesz, tutaj zaraz będą ojcowie sami, nie?
Co się zgadza.
Ale widziałeś, nie? Widziałeś, jaka jest praca? Widziałeś?
Widziałem, nie ma pracy.
Witam.
Cześć.
Dlatego nie siadaj bez problemu.
Nie chcę tutaj...
Nie chcesz kogoś podtrząść?
Zawsze tu lewy siedzi, wiesz? Ale jak
Nie, no coś, nie, myślę, że podpuszczysz, tak? Nie podpuszczę?
Siadaj, siadaj.
Ciężkie miejsce.
Oczywiście, jak była okazja.
Siema, Franiu.
Siema. Daj no.
Może i ostatnio już masz. To ostatnio do tłumów ja przyzwyczajony, jak widziałem tamte foty ze Stambułu.
Co mam ci powiedzieć, no taka jest prawda.
Nie no, ale świętowanie było dobre, nie?
3 tygodnie.
3 tygodnie?
Wszystko się narzuciło w jednym terminie, bo grałeś Puchar Turcji, 3 dni później Mistrzostwa Turcji i tak wiesz.
A tam jeszcze te sentymentalne pożegnania potem doszły, nie? To Muslera i tak dalej.
Ostatni mecz, no, Muslera odchodzi, ale nie kończy kariery.
Mhm.
No i Dries Mertens, ostatni mecz, nie?
Mhm.
Jeszcze fajnie, bo strzelił bramkę.
To co teraz graliście z Başakşehirem, nie?
Tak.
Ostatnia kolejka. Ale powiem ci, widziałem tą fetę tam w mieście, to kurde wyjście tam jak wiesz, jak na galę bokserską, na ring, nie?
O da ailesiyle geliyor. Müziğin ritmine kendini kaptırıp.
Wiesz, ja sam nie wiedziałem, że tak to wygląda, ale z tego, co mówili chłopacy, że mówili, że to będziesz się cieszył, dobrze wspominał to, co tam było. I powiem ci szczerze, wspomnienie do końca życia.
Nie no, top, top. A jak rodzinka, bo tam widziałem, że wszędzie też wyeksponowani, nie? Fajnie, więc dla nich też na pewno.
Wiesz, U nas w drużynie jest dużo dzieciaczków i wiesz, po meczu każdy bierze chłopaków na boisko, no i też łapią ze sobą kontakt, wiadomo, co 2 tygodnie gram u siebie, więc oni się spotykają i no się bawią razem, wiadomo, w szatni, jak to chłopaki od razu piłkę, się pytają o piłkę i grają w szatni.
dla chłopaków wrażenie duże. No czekaj, Kuba twój dobrze kojarzy, że już tam kopał też coś w Galacie, czy, czy obaj?
Tak, Kuba, starszy.
Nie, Kuba.
Byłem w Lons, to grał w Lons, teraz jestem w Galacie, no to zapisaliśmy go do Galaty. No i się cieszy, no chce grać, to nie gra.
Fajnie, fajnie. No, wspomnienia zostają, co?
Tak. Niech ma.
No.
Jona!
Wiesz co, nie wiem, czy na dole jeszcze nie siedzą na obiedzie.
A nie. No jest! Mordeczka, zobacz, też opalony.
Kto?
Poczekaj, zaraz.
Gdzie masz te sprzęty same?
Jakie sprzęty?
No walizkę i to.
No ja wczoraj już przyjechałem.
A.
Tak? Dobra, Daj piona.
Taktyka?
To daj się wymienię od razu.
Ale nasłuchuję, patrz jak nasłuchuję, nie? Jednak.
Gdzie idziesz?
No idę wymienić. Czym tak mamy iść na obiad?
Good luck, Mati.
Thank you, man. Take care. Good, you? Hey, bro, you good?
Good, yeah.
I'm so hungry. Flight was fine. Quite quick, yeah. Oh, here's my friend, look.
Yeah. Ah.
I missed him. We had, to be fair, we've spoke a lot on text, you know.
Okay.
We've been calling each other and stuff, so.
You are working on his transfer to Villa, yeah?
Yeah.
<laughs> Because I've seen some news about
Yeah, I saw there was a few clubs that want him, so.
Yeah. Newcastle, yeah, Villa.
hopefully he can come to England. He's a funny guy, really good guy. I'm going to give him these glasses, watch.
<laughs>
Buka! Bulka!
Gajza!
Nie przez próg. Nie przez próg. Nie przez próg była. Siema.
Dobry.
Siema kocia. Mati co czeka na ciebie.
Czeka na mnie.
Bye, bro.
You looking fresh!
Fresh!
Witamy, witamy.
Witam.
Siemanko.
Tu masz kartę tak, na pierwszym jemy, ale monopol i tu wciskasz. I chcesz na obiad od razu?
Nie, do pokoju.
Dobra, no to ci tego. A który masz pokój?
416.
To czwarte.
Czwóreczka, no.
To tu masz obiad. Tu zawodnicy teraz jedzą.
Ja zaraz przebiorę i się przywitam.
Familiada, nie?
Zobacz, tylko musisz tu po tej stronie, jak chcesz na restaurację.
Dobra.
Na piątym masz fizjoterapeutów.
A sprzęt gdzie?
Na piątym wszystko, na piątym. To idziemy na piątym.
Może piąteczka najpierw, nie? Co ty masz od razu wycieczkę z przewodnikiem?
A
Ja wiem, najlepszy przewodnik.
No właśnie, dobrze trafiłeś, nie?
Tą kartę, w drugą stronę, tak proszę pana, o.
Aż będzie sygnał dźwiękowy.
Pięknie.
Nie.
Aż sygnał.
Przytrzymaj. Jest sygnał dźwiękowy.
Super, dzięki wielkie.
Sebastian!
Panie Karolu,
Pomożemy? Oczywiście, że pomożemy. Współpraca.
Panie Karolu, jedno zdjęcie proszę.
Jezu!
Panie Karolu.
Mati!
Od razu tutaj.
Repa, prowadź u siebie. Gdzie to się idzie?
Sam nie wiem.
Na Tagieksa.
Nie, jak tu szliśmy? Jak z Lechem graliśmy. I szliśmy tutaj, ja mówię, gdzie my idziemy, nie?
No.
Oni nas chyba chcą tu zgubić, zanim wejdziemy do szatni.
Pawka na ring od razu? <laughs> Ciągnie.
Fajne rozgrzewki mają.
No.
Okay? Yeah, good, good.
Graliście z Cieplem na Starej Bukowej, nie? Jesienią?
Tak, no.
Czy pierwszy raz tu?
Pierwszy raz, no. Przegraliśmy tam i...
No, to był ten taki mecz w trudnym okresie, nie? Co jest skandalem?
Witaj, witaj, czekali. To jest skandal.
Szukasz skandali.
Ja nie szukam, oni szukają.
Cześć Bereś.
Kurwa, jaka grzywa, ty.
Puszczam sobie, wiesz.
Seba, siadaj, opowiem ci, jak się bawiliśmy.
Ja oglądałem live'a. Siemaneczko.
Masz izolatkę?
Dla ciebie szopeczkę.
Super to zrobiliście, powiem wam. Ja się czuję wyróżniony. Nie wiem, co to znaczy, ale czuję się wyróżniony, że mi fajnie oddzieliłeś tutaj swój plac. Naprawdę.
Wychodzimy z szatni tam do sali bokserskiej na aktywację. Rolowanie, rower zrobić przed, jak ktoś chce, bo tam mamy tylko mobilkę, stabilkę. Klata do góry, do przodu!
Tak.
My English friend.
Tędy?
Cieciak nie słucham.
Czy wychodzi, tak?
Nie, wychodzisz tam dołem.
Taka klatka schodowa.
Czyli tu masz...
Normalnie na meczu to ci tam tą.
Ja wiem, ale tu lepiej.
Czyli tu masz nie meczowo teraz co jedziemy, tak?
No nie meczowo, nie meczowo, bo tu normalnie kibice się poruszają, nie?
Mamy teraz trzech ochroniarzy?
Nie, dobrze zrobili, dobrze zrobili.
Dobrze było?
Było grząsko wtedy, nie? Graliśmy.
Było grząsko, no.
Strasznie.
Dlatego ci wpuściłeś tam? Tego na <laughs> pierwszego, tak?
Dałem.
Troszkę, żeby emocji troszkę.
Ja piłki nie widziałem wtedy. Ja nawet nie wiedziałem, że on strzelił.
Bo to było tak porożne w drugie tempo, nie?
Tak, drugie tempo. No w pierwsze mi nie siadła, ale to było, można powiedzieć, przyjęcie, nie?
Poprawił i uderzył.
Gdzie Lech pokonał Legię 1-0, 14 minuta gry, Oskar Repka blokowany, spore zamieszanie! Repka 1-0 dla GKS-u! Ogromna radość kibiców!
Ona się gdzieś tam zakręciła. Ej, ona się gdzieś zakręciła, ta piłka. I ja nagle patrzę, ona jest w siatce. Kibice się cieszą. I kiedy on oddał ten strzał? Normalnie nie dowierzałem.
8 goli, ale wiesz, do 30 kolejki były 3, tak?
Nie no, ile tam z rzędu było?
Końcuła tak poszło, nie?
Ile z rzędu było?
5, 4?
No 4 ostatnie mecze, 4 bramki.
Aha.
Z Legią nie trafiłem.
Jeden bez i wcześniej, nie?
I Śląsk wcześniej, no.
Zobacz.
Jak Bedi, to oceniasz?
Tutaj był wielki remis wielkiego kolejorza.
No tak.
No punkcik,
zwycięski remis, zwycięski remis.
Tutaj ta obrona 3-1 na tamtą bramkę Mroziu, tam sam na sam cyk. Uratował nas.
Ja pierdziel, pokaż piłkę.
Pokaż fajnie.
Polony gości.
Co się będzie odbywać?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
O, który w słupki ładuje.
Takiego właśnie. Co strzelamy? Jak strzelamy?
Zobacz, jak to wali. Na meczu gol jest, nie? No szczerze, nad murem przecież on idzie.
Pytanie, jaki to mecz, no.
Bardzo dobry strzał to był.
Masz dwójkę?
Franiek!
Brawo! Z prawej. Gramy! Można?
Trener mnie odblokuje.
20 truskawek.
Co?
20 truskawek padło.
Tak? Ale takich bez szypułek obranych już?
Zapytaj, zapytaj chłopaków. Same maliny.
Miód malina. Potwierdzasz Skorup?
Co?
Że Grosiu truskawę dawał, dobre?
Kamil Grosicki, legenda reprezentacji polskiej. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę być z tobą na tej kadrze i podziękować ci za wszystko.
Gracias, gracias.
Berek, ty na wykończeniu tam byłeś pasówą? Na wykończeniu pasówką byłeś? Wkładka? Ja pierdzielę.
Everything, my friend. Right, left, ślizg, wszystko.
Asecuration jeszcze.
Asecuration, left winger, no problem, my friend.
Asekuracja.
Left winger, just attack.
W mojej filozofii futbolu musi być asekuracja, to jest najważniejsze. Asekurujemy przestrzeń w moją stronę. Dajcie mi swobodę, ale tu jest asekuracja, wiesz. Od połowy...
Za plecami się musi zgadzać, tak? To jakiś challenge był, czy?
Nie, świder.
O kurde, patrz co zrobił. Aż ci żyłka wyszła tutaj.
Przyjmij to.
O, Play.
przyjmij.
Ty tu na boisku pracujesz, ja widzę, że jakieś here we go wpadło w międzyczasie.
Jakie?
No, jakie?
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Katarskie. Teraz zobaczysz, telefon weźmiesz.
Tak? Coś tam
No jak? Widziałem na filmiku, jak telefon odbierasz, więc wiesz.
Jest jakiś filmik, tak?
I am ready.
Dobrze, dobrze, niech się dzieje, Niech się dzieje.
Social media będą tam płonąć. To już, to już.
Ty to zobaczysz, bo jeszcze nie widziałem, wiesz? Coś trzeba...
Ale pistolety są, zobacz.
Są?
No jak? Jak?
Official?
Official. Kierunek Katar.
Here we go again, no?
No.
Here we go again, Katar, tak? Mistrzostwa świata teraz.
Tutaj panowie.
Here we go again.
Kiedy byliście?
Jest foto?
2 tygodnie temu gdzieś.
Ile tam się z 10?
Nie, 6. Poczekaj, bo ja nie wiem właśnie jak to Tak, poczekaj.
Follow jeszcze musi polecieć.
Al. A nie, bo tutaj nie, bo to nie jest tu.
W DM-ach szuka.
To też zaobserwuję, piona. <laughs> Piona, też zaobserwuję.
Jest, zaobserwowane jest.
Podpis, wszystko mam.
I tym akcentem kończymy pierwszy dzień czerwcowego zgrupowania. Żegnamy się z deszczowej już w tym momencie Nowej Bukowej. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, o czym chcielibyście posłuchać w kolejnym odcinku. A my na kanale Łączy Nas Piłka widzimy się już wkrótce.